W dzisiejszym filmie z Pet Simulatora mamy dużo roboty, bo po pierwsze, dalej polujemy na te seasonal gifty, w końcu musi udać nam się trafić huge peta, a po drugie, musimy sprzedać tego peta, bo on jest warty trylion gemów. Ja wam ostatnio mówiłem, że on jest warty dwieście, trzysta, bo tyle mi się wydawało, że on jest warty, a on normalnie po trylion gemów chodzi, a więc musimy się go pozbyć, no i może za niego sobie właśnie seasonal gifty kupić, no i może jeszcze z tą maszynką się pobawimy, ale już naprawdę ostatnią szansę daję temu, bo tyle czasu, co ja zmarnowałem na wyławianie tych jajek i kompletnie nic ciekawego mi nie wyleciało, no chyba że te ekskluzywy, które mogę sobie przerobić na cool jajko, chociaż tutaj w sumie powiem wam, taki dobry serwis jest. To zanim pójdziemy na Trade Plaza, to może sobie wyłówmy tutaj te jajka. Tu jest razy pięćdziesiąt, tu jest razy pięćdziesiąt, tutaj no tylko trzy są obok szyby, no ale dobra, spróbuję to wyłowić, może się uda, tutaj jest najprostsze to. I co ważne, dzisiaj też opowiem wam o leakach na temat oczywiście nowego Pet Simulatora, bo ich zwykle nowe się pojawiły i teraz takie giga ciekawe, później będę musiał wam pokazać jedną mapkę, która prawdopodobnie będzie w Pet Simulatorze, będę mógł wam pokazać całą mapkę, która będzie w tym nowym Pet Simulatorze, ale tym zajmiemy się później. Na początku spróbujmy wyłowić to razy pięćdziesiąt jajko. W sumie to kilka. Są cztery jajka razy pięćdziesiąt, zobaczymy, ile uda mi się wyłowić. Prawdopodobnie niewiele. O, jeszcze w ogóle zapomniałem o daycarze, jeszcze do daycare'u musimy pójść i tutaj odebrać sobie dziesięć tokenów i mamy dwieście czterdzieści dziewięć tokenów. Jakby i tak nie zużyję wszystkich, a więc nie będę już szedł gdzieś tam na hardcore odbierać kolejny, chociaż nawet nie mogę iść na hardcore. Dobra, spróbujmy to wyjąć. Pierwsze, to powinno być łatwe, po prostu trzeba wycelować w taki sposób, tylko musimy jakby tych tutaj jakby obok jajek się pozbyć, tylko no przy okazji mogę do szyby dosunąć to jajko, no ja, ja, ja jednak będzie trudniej. Dobra, próbuję to wyjąć. Któreś musi się udać razy pięćdziesiąt wyjąć z tych wszystkich, które tutaj są. No nie razy pięćdziesiąt, ale przynajmniej tą kulkę wyciągnąłem, która blokuje mi tutaj to jajko. Teraz to jajko już jest tak w miarę wolne, a więc teraz powinno się udać. No chyba że jakieś przygniecie. Nowe jajko to tutaj, którego potrzebujemy oczywiście. Dobra, i teraz się złapało. Proszę, nie wypadnij. Nie wypadaj z tego, nie wypadnij tutaj przed szybą przypadkiem. Dobra, nie wypadnie. Na starcie filmu mamy jedno razy pięćdziesiąt i tutaj oczywiście leci nam huge pet, cyk, no i eventowy pet. Dobra, próbujemy jeszcze te pozostałe wyjąć, które jest teraz takie w miarę łatwe. Tutaj to tak może jakoś się uda zahaczyć. To będzie giga ciężko i to też może. Dobra, próbujemy od tej szyby to wyjąć jedno. Dobra, trochę je odsunąłem od szyby. Może się uda. Dobra, i w jaki sposób się udało, to jest naprawdę duży sukces, bo ono było przy szybie. I mamy drugie jajko razy pięćdziesiąt na starcie filmu. I tutaj oczywiście też leci huge pet. No nie, no tutaj nawet ekskluzyw nie poleciał. Dobra, próbuję jeszcze coś wyjąć, jak się nie uda, to idziemy na Trade Plaza i jeszcze może później tu wrócimy. Dobra, w jakiś sposób po wielu próbach się udało, tylko jeszcze oczywiście musi to jajko dolecieć i nie wypaść. Zobaczmy, czy będziemy mieć trzy jajka razy pięćdziesiąt na starcie filmu. No nie, no znowu to samo. Ajaj, znowu się odbiło tutaj od krawędzi, ale dobra, teraz będzie troszeczkę łatwiej to wyjąć. O ile się nie przesunie jakby do szyby. Dobra, próba numer dwa wyjęcia jajka razy pięćdziesiąt, dobra, udało się. Czy z trzeciego będzie huge rainbow nam wyleciał? No dobra, to jednak rainbow mogą wylecieć. Ile on w ogóle punktów daje? Bo standardowo ten pet daje dwa punkty. To taki rainbow pięć punktów daje. Nie, Shiny daje pięć punktów. Rainbow daje cztery. Dobra, jeszcze popróbujemy, ale teraz idziemy na Trade Plaza, bo później jak się zrobi późna godzina, to ciężko będzie znaleźć dobrą Trade Plazę. Dobra, i na początku zobaczmy, co na tej Trade Plazie tutaj ludzie wystawiają. Czy wystawiają coś ciekawego? Niestety nie, ta jest słaba. Ewidentnie musimy pójść na jakąś bogatszą. Zobaczmy, czy doszły jakieś te huge. Nie doszły te huge, kurczę, czyli może być ciężko z tymi prezentami, ale może i tak jakiś znajdziemy. Zobaczymy. No na razie nie ma nic, ale będę klikał, mam nadzieję, że uda się coś znaleźć. Tymczasem pójdźmy na jakąś trade plazę bogaczy, czyli taką, gdzie jest Titanic i spróbujmy właśnie sprzedać tego huge'a za trylion. I może się pojawią jakieś te gifty właśnie. Dobra, tutaj mamy na jakąś trade plazę z Titanikiem, oby to była trade plaza bogaczy. No i tepło mnie tutaj, i tu niestety nie ma Titanica. Ale czy to jest trade plaza bogaczy? No tak średnio bym powiedział. Nie, spróbujmy sobie wystawić to za... Kurczę, muszę kłódkę zdjąć tutaj. Na początku tak zaporowo, za dziewięćset bilionów spróbujmy to wystawić. Zobaczymy, czy ktoś się skusi, no bo jakby widzicie, to ma duży rap i tak naprawdę tych huge petów będzie maksymalnie około sześciuset, bo teraz się event letni już kończy. No i teraz tych huge petów będzie dużo mniej przybywać, dlatego że już e, zmniejsza się zainteresowanie Pet Simulatorem i tak dużo ludzi nie będzie właśnie robić już sezonu i tutaj na końcu dopiero jakby są te jajka. Ale dobra, czekamy, czy ktoś zalistuje naszego huge'a. Tu w ogóle jest też banan, ale ja się strasznie ciężko traduje. Dobra, skończyła się ta aukcja i teraz na aukcję trafia nasz huge pet. Jakby no on może być wart nawet więcej niż trylion, tylko po prostu na aukcjach ktoś tyle za niego dawał. Zobaczymy, czy ktoś zalistuje. Jakby no tu nie ma zbyt dużo osób, które mają te dziewięćset bilionów. Tu jest jedna, druga, trzecia. Zobaczymy, czy którakolwiek będzie zainteresowana. No i powiem wam, że chyba nie, no chyba, że ktoś w ostatniej sekundzie da, ale ciężko raczej. Musimy znaleźć trade plazę bogaczy taką, bo tutaj jak widzicie, no nawet huge petów za bardzo nie ma na tej trade plazie, tylko ten jeden Titanic był, który w ogóle zniknął. Nie wiem, w ogóle tepnijmy się do jakiejś innej trade plazy, zobaczmy, za ile inni ludzie wystawiają właśnie te Sandcastle Huge'a. Ogólnie ten huge pet może być mega dobrą inwestycją, bo jeżeli ich na przykład będzie na końcu eventu około sześciuset, to polecam wam je kupować, bo wtedy jego cena podskoczy mocno z jednego tryliona nawet do dwóch, trzech trylionów, bo to będzie no jeden z najrzadszych huge petów wtedy. Ile z, za ile ktoś tu wystawił? Za osiemset bilionów, kurczę, no to taniej niż e, ja bym chciał za niego dostać. Czy to jest dobra trade plaza? Nie, to jest słaba trade plaza. Idziemy na taką dla bogaczy i spróbujemy go na aukcji za osiemset wystawić. Zobaczymy, czy ktoś wtedy może zalistuje. Nie, może tutaj na tym Ninja Huge Pecie będą jakieś dobre osoby. Na Pro Trade Plaza na stepa, więc to jest dobry znak. No i tutaj ktoś go wystawił za dwa przecinek dziewięćdziesiąt pięć tryliona. To jest raczej nieopłacalne, ale zobaczmy, czy to jest trade plaza bogaczy. No tutaj kilku bogaczy jest. Tu już są mocne osoby, a więc dobra, tu spróbujmy za, no nie wiem, nawet siedemset pięćdziesiąt. Jak dostanę za niego siedemset pięćdziesiąt bilionów, to i tak się będę cieszyć, szczerze mówiąc. Jakby to jest no poniżej jakby jego wartości, tego rapu całego. Zobaczymy, czy ktoś da za niego cokolwiek. A tymczasem ja sobie tu pobiegam, zobaczymy, czy tutaj coś ciekawego, czegoś ciekawego nie ma do kupienia. Ale nie, nic nie ma. Oby ci bogacze nie byli A F K. Tu ewentualnie for fun możemy sobie takie jajko otworzyć trochę drożej niż e, powinno być, no ale dobra, zobaczymy. Może drugi huge pet nam wyleci i wtedy jednego bym sobie zostawił, jednego bym sprzedał, jednego zostawił. No dajmy tutaj oczywiście lucka całego, jakiego możemy i zobaczmy, czy będzie huge. Nie, niestety nie. Niestety Sailor Shark. Dobra, i teraz nasz huge pet trafia na aukcję. No jakby jest poniżej wartości, poniżej swojego value wystawiony. Ktoś powinien go zalistować, ale chyba tak się nie stanie, bo jest już końcówka, no i nikt nie licytuje. I raczej nikt nie zalicytuje, no niestety. Spróbuj go za sześćset pięćdziesiąt B wystawić, może wtedy ktoś się skusi, chociaż mogłem w sumie trade plaza zmienić. Możliwe, że tu wszyscy awkują po prostu. Dobra, powiem wam, że próbowałem trochę sprzedać tego huge'a, ale się go nie da sprzedać. Zostawię sobie go, on prawdopodobnie po evencie będzie więcej warty. Teraz właśnie opowiem wam o leakach i jeszcze na szybko wyślimy oczywiście gemę zwycięzcy i zwycięzcą zostaje ta osoba. No i wysyłamy jej pięćdziesiąt bilionów oczywiście. I jeszcze na szybko mailboxa sobie sprawdźmy, bo tutaj dużo mi wysłaliście. Papaj tu mi wysłał, tutaj Messi też nam wysłał, tutaj taki jajko mamy od Justa, tutaj Michał też nam dużo, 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 dużo tego wszystkiego tutaj wysłał. Ekskluzywów, nie ekskluzywów, tutaj Amado też nam wysłał i tutaj Genio też nam wysłał trochę tych tutaj pecików. Oczywiście za wszystkie dziękuję wam te peciki. No i tutaj Gracek nam naprawdę dużo znowu tych tutaj płatnych wysłał. Może znowu coś sobie zrobimy, tylko w sumie to są takie droższe ekskluzywy, to nie wszystkie się opłaca wrzucać, ale no też możemy w sobie potwierać sobie to wszystko, co tutaj nam Gracek wysłał. Może coś ciekawego jeszcze trafimy. Tutaj w ogóle taki ekskluzyw jajka, więc dziękuję oczywiście Grackowi. No i tutaj na końcu Kupson. Dobra, to w sumie zanim wam opowiem o leakach, to jeszcze sobie otworzymy te jajka na szybko. Tutaj w ogóle osiem naraz możemy otworzyć tych kul jajek, no to w sumie to już jest osiem procent na huge'a, dodajmy wszędzie laka i zobaczymy, może gdzieś wyleci i czy będzie, nie, ale dobra, mamy przynajmniej punkty do Kraken jajka. Przynajmniej tyle dobrze. Dobra, to w takim razie otwórzmy sobie jedno to i osiem tych. Może z takiego zestawu nam wyleci. Tutaj dodajmy laka oczywiście, tutaj niestety nic, no i tutaj z ośmiu też nic. Dobra, to zobaczmy, czy wyleci nam coś z trzech takich tutaj. Tutaj dodajmy laka, tutaj też. I czy będzie jakiś kraken? Nie. Dobra, ale przechodząc do leaków, no to pierwszą rzeczą to znowu są te coiny, tylko tutaj zobaczcie, że doszły jakieś sztabki złota i tak dalej, a więc prawdopodobnie w nowym Pet Simulatorze waluty będą działać zupełnie inaczej. Tutaj jeszcze w sumie mamy takie jajko z coinami. Nie wiem, do czego to mogłoby być, ale no to też dziwnie wygląda. Na pewno dużo ciekawych nowych rzeczy będzie w tym Pet Simulatorze, tego jestem pewny. I tutaj zobaczcie, jeszcze są takie asety. Jeszcze leakerzy tego nie posklejali, ale to ogólnie są takie dżunglowe drzewa i w Pet Simulatorze X nie ma dżunglowych drzew, ale w innej wersji Pet Simulatora już są. To jest oryginalna wersja Pet Simulatora, to jest Pet Simulator dwa, czyli coś, co pewnie większość z was nawet nie wiedziało, że istnieje. Największy niewypał Prestona i tu mamy właśnie dżunglę. Zobaczcie, jak to wygląda, to zupełnie inaczej wygląda niż w Pet Simulatorze i właśnie moim zdaniem deweloperzy mogą powrócić trochę do takich właśnie klimatów. W ogóle tutaj zobaczcie, jak pety rozwalają te coinsy i najlepsze jest to, że zobaczcie, że te coiny nie trafiają wam do ekwipunku, tylko musicie sobie je pozbierać. I to też między innymi zabiło tą gierkę. No i tak między innymi może wyglądać jedna z mapek w nowym Pet Simulatorze, znaczy oczywiście dużo, dużo lepiej graficznie będzie to zrobione, ale no jest to dosyć ciekawe. Napiszcie, czy chcecie cały odcinek z tej gierki, tego Pet Simulatora, ale w tym to będzie na tyle i do następnego.